Telefon po prawej praktycznie to jest połowa grubości telefonu po lewej, czyli nowy iPhone Air idzie dokładnie gdzieś w kierunku MacBooka Air i jest po prostu super, super cienkim i co ciekawe też super, super lekkim telefonem. Ja jestem zaskoczony, bo <laughs> rzeczywiście kiedy trzymam dwa telefony w ręce, to ten ma wagę idealną. W ogóle rozmiar też jest super, mieści się swobodnie w dłoni. Tutaj już muszę gdzieś zmieniać chwyt, żeby dostać się do góry ekranu. Tutaj też, ale to nie jest taki problem jak w przypadku iPhone'a 17 Pro Max. Nowy iPhone Air ma 48-megapikselowy aparat, tylko jeden z tyłu urządzenia, ale on oferuje dwukrotny zoom, czyli możecie wybrać powiększenie jednokrotne lub dwukrotne. I niesamowite jest to, że biorąc pod uwagę tak cienki smartfon, całość została zmieszczona tutaj, w tym miejscu. Gdzieś aparat, modem i ponadto mamy tylko dwie tafle szkła, tył urządzenia i przód. Z przodu mamy Ceramic Shield 2 i to oznacza, że ten iPhone Air ma 3 razy większą odporność na zarysowania według Apple. Z tyłu to jest warstwa Ceramic Shield, również szkło. No i w tym wypadku ona jest dwukrotnie bardziej odporna gdzieś na upadek niż poprzednia wersja Ceramic Shield.